Wesołą nowinę, bracia, słuchajcie, niebieską dziecinę z nami witajcie.
Jak miła ta nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam powierzeli i ujrzeli.
Szalowa szczyci się ponad stuletnią tradycją teatru. Do tego chcieliśmy włożyć młodzież, żeby później te szeregi zasilali, a po drugie ja też cieszę się, jeżeli się coś dzieje, jeżeli młodzież dobrze wykorzystuje czas, jeżeli angażuje się w dobre rzeczy.
Oj, dzięki wam, pasterze, trzej królowie, dzięki. Mój syn, który się dziś narodził, zleje na was łaski z mej poręki. Szczęściem wiekuistym was nagrodzi.
Pobłogosław, Jezu, aby pokój zapanował na całym świecie, aby radość była wokół. Pobłogosław, Boże Dziecię.
W tym czasie Bożego Narodzenia każdy chce jeszcze raz przeżyć te chwile, które dokonały się kiedyś ponad 2000 lat temu. Przypomnieć sobie, każdy człowiek lepiej rozumie wydarzenia, gdy je widzi, gdy je przeżywa. Dlatego taki tłum trzeci raz. Sala wypełniona po brzegi, niektórzy ludzie kolejny raz wrócili do domu, bo się nie dostali się na salę, dlatego jeszcze raz zagramy za tydzień, ostatni raz.
Panie, pozwól, niech skończę. Wiem, co rozkaz. Każ z nagą piersią na uzbrojone zastępy iść, pójdę. Każ życie dać, dam. Każ przelać krew, przeleję. W obronie Twego tronu wszystko uczynię. Ale nie każ, panie, miecza maczać w krwi niewinnych dziatek.
Zamilcz ty, nędzniku! Więcej ani słowa! Kto mi opór stawia, temu spadnie głowa! Setniku, zabrać go stąd i do więzienia! Młodzież bardzo chętnie podeszła do tego i nie tylko do tego, ale do wszystkich działań, które tutaj się dokonują, bo chciałbym wspomnieć, że jeszcze codziennie prawie chodzimy po domach z orkiestrą młodzieżową, około 30 ludzi bardzo chętnie, odpowiedzialnie do tego podchodzi, ponieważ wszystko to, co uda się zrobić, przeżyć, dodaje nam jeszcze siły do tego, by pracować dalej w budynku, który jest dla nas, a który chcemy naprawdę dobrze wyposażyć i wyremontować, żebyśmy mieli tam swoje miejsce jako młodzi ludzie.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dawali swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała Na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.